Witajcie widzowie w ten niedzielny poranek na kanale Strefa Wojska. Zapraszam Was do kolejnego odcinka Wojskowych Newsów. A w dzisiejszym programie pogadamy o Abramsie zupełnie nowej generacji. Amerykanie planują jego gotowość operacyjną już za 5 lat. Będzie też o informacjach od dziennika Rzeczpospolita, według których fabryka pocisków GMLRS miałaby powstać w naszym kraju w 2028 roku. Natomiast jest to założenie optymistyczne, a sam projekt dalej niepewny. Pogadamy również o kolejnych dostawach koreańskiego sprzętu do Polski. K2 i K9 meldują się w Polsce. Witamy Was serdecznie. Natomiast nie można nie poruszyć jeszcze brytyjskiego pomysłu, który zakłada udział tamtejszych Eurofighterów w pilnowaniu pokoju na Ukrainie, kiedy zostanie on już wynegocjowany. Natomiast w tym planie niezbędna jest Polska, bo to z naszych baz mieliby operować europejscy wojownicy. Zapraszam Was jeszcze do wczorajszego odcinka, gdzie poruszyłem problem naszego programu niszczyciela czołgów Ottokar Brzoza. Niestety stoi on w miejscu, choć już w tym roku, według wcześniejszych założeń, pierwsze jednostki miały osiągnąć gotowość operacyjną. Agencja Uzbrojenia odpowiedziała na pytania, co dalej. A tymczasem zacznijmy wojskowe newsy. Czy greckie F-16 trafiły już na Ukrainę? Może, a dostawa z Belgii opóźniona. Według francuskiego pisma Le Monde Ukraińcy mieli dostać już około 70 F-16, które pochodzą z Holandii, Danii oraz właśnie z Grecji. Chodzi nawet o 32 egzemplarze w wersji Block 30, które mają zostać wycofane z greckich sił powietrznych. Rozważano przez chwilę ich upgrade do wersji V, ale uznano ostatecznie, że to jest nieopłacalne. Z pewnością taka donacja byłaby cennym wsparciem naszego sąsiada, gdyż to nowocześniejsza odmiana od A i B MLU. Jest tu mocniejszy silnik, powiększone wloty powietrza, zmodernizowana awionika i skuteczniejszy radar. Grecja co prawda zaprzeczyła, że dostarczyła myśliwce Ukrainie, ale też nie wyklucza tego w przyszłości. Pytanie oczywiście, czy za darmo. Poza tym pamiętajcie, że i tak będą one musiały najpierw trafić do USA, gdzie przejdą przeglądy, a także modyfikacje, aby najbardziej wrażliwe technologie pochodzące z NATO nie trafiły na Ukrainę. Greckie F-16 może niepewne, ale około 30 belgijskich egzemplarzy już tak, no ale z nimi są problemy. Wiem już oficjalnie, że belgijskie Sokoły łapią opóźnienie w dostawach na wschód. W tym wszystkim winni są trochę Amerykanie, a to z powodu opóźnień w dostawach F-35. Jak pamiętacie, było to spowodowane m.in. problemami z najnowszym oprogramowaniem TR-3, które było jednym z elementów nowej wersji Block 4. Problemy częściowo już rozwiązano, ale opóźnienie program złapał. W związku z czym zamiast pod koniec 2024 roku pierwsze 16 z Belgii powinny trafić na Ukrainę pod koniec 2025 roku bądź na początku przyszłego. W teorii dostawy powinny zakończyć się w 2028, ale ten termin może być nieaktualny. Dużo też będzie zależeć od tempa przeszkolenia ukraińskich pilotów do obsługi F-16, które w porównaniu z francuskim szkoleniem na myśliwce Mirage 2000 jest dłuższe o około rok.
Albatros unieważniony. Agencja Uzbrojenia unieważniła przetarg na pozyskanie bezzałogowych aparatów latających krótkiego zasięgu pod kryptonimem Albatros. Umowa miała dotyczyć jednego zestawu z opcją na drugi. Głównym zadaniem nowego systemu miała być obserwacja lądu i morza, niezależnie od pory dnia i nocy, a także warunków atmosferycznych. Drony miały m.in. pomagać w wykryciu zgrupowań wojsk nieprzyjaciela, ale także mogły być wykorzystywane do zadań poszukiwawczo-ratowniczych, ale ostatecznie nic z tego nie wyszło z powodu ceny. Jedyna firma, która złożyła ofertę, pochodzi z Austrii i za swoją propozycję zażądała prawie 400 milionów złotych, przy czym opcja podstawowa wyniosła około 215 milionów. Agencja Uzbrojenia miała przeznaczone na ten cel tylko 42 miliony, więc no trochę mniej, nieprawdaż? Nie było możliwości zwiększenia budżetu, więc pozostało unieważnić cały program. Wiemy, że wcześniej tematem interesował się WB Electronics, który jest częścią grupy WB, ale po zapoznaniu się ze szczegółową specyfikacją zamówienia postanowił zrezygnować. Na razie nie wiemy, czy agencja będzie wznawiać program i czy w związku z wynikiem właśnie anulowanego przetargu dokona zmian w specyfikacji. Nowy Abrams, gotowy do 2030 roku. Tak widzowie, już za 5 lat amerykański czołg przyszłości ma uzyskać wstępną gotowość operacyjną. Model pod obecną nazwą M1A3 zostanie najprawdopodobniej przemianowany na M1A3 w momencie przyjęcia do służby. Jak widzicie, tempo pracy jest naprawdę imponujące. Decyzję o nowym czołgu Amerykanie podjęli kilka lat temu. My obecnie otrzymujemy dostawy M1A2 SEP V3, ale Amerykanie pracowali już nad wersją V4. Natomiast Ukraina mocno namieszała w tych planach. V4 bowiem miała zwiększyć masę o kolejne kilka ton, a wydarzenia na wschodzie pokazały, że potrzeba nie cięższych, a lżejszych czołgów, choćby ze względów logistycznych. Program porzucono i zdecydowano się na Abramsa zupełnie nowej generacji. Czym będzie się charakteryzował? Załoga zostanie zmniejszona z 4 do 3 żołnierzy. Wszystko dzięki wprowadzonemu automatowi ładowania. Ponadto zostanie ona zamknięta w pancernej kapsule i usadowiona nisko nad ziemią z przodu kadłuba. Będzie już standardowy aktywny system ochrony pojazdu typu hard kill, ale prawdopodobnie wyposażony poza standardowymi przeciwpociskami w broń laserową. W kwestii napędu to obecnie używana turbina gazowa pójdzie w niepamięć i zamiast niej zostanie wprowadzony napęd hybrydowy, diesel elektryczny, co według obecnych szacunków ma zmniejszyć zużycie paliwa nawet o 50%. Będą też nowe systemy łączności, optoelektronika, a użytkowanie czołgu mają wspierać nowoczesne algorytmy AI, czyli sztucznej inteligencji. Armata ma zostać zmodernizowana, ale prawdopodobnie zostanie kaliber 120 mm. Będzie też nowy, kompozytowy pancerz, a cała konstrukcja ma zostać zaprojektowana w taki sposób, aby uzyskała jak największe zdolności stealth. Załoga czołgu ma mieć także możliwość używania dronów. No i masa, widzowie, zostanie znacznie zmniejszona. Ma wynosić około 55 ton, a więc będzie ponad 10 ton mniejsza niż Abramsa M1A2 CV3. Zatem tylko te dwa elementy, a więc bardzo duże zmniejszenie zużycia paliwa, jak i mniejsza masa, będą zbawienne dla amerykańskiej logistyki. Teraz porównajcie to sobie z europejskim czołgiem przyszłości, czy jak zwróciliście mi uwagę w komentarzach, z niemiecko-francuskim czołgiem przyszłości. Już wiadomo, że powstanie on po 2040 roku, więc znacznie później. Inną kwestią jest to, czy przy obecnych tarciach faktycznie uda się skutecznie doprowadzić ten projekt do końca. Choć tak dla jasności, w teorii MGCS nie jest tylko czołgiem, a całym systemem broni pancernej, który jest obecnie projektowany.
No dobrze, to czy w takim razie Europa pozostanie w tyle z Amerykanami? Niekoniecznie. Przypominam widzowie o Leopardzie i nie mam tu na myśli wersji 2A8, a umownie nazywaną wersją Leopard 3, która w założeniu też ma osiągnąć wstępną gotowość operacyjną około 2030 roku. Będzie posiadać wiele wspólnych cech z nowym Abramsem, jak masa w okolicy 55 ton, trzyosobowa załoga czy automat ładujący. Ma też dysponować armatą kalibru 130 mm. Jak dla mnie ta rywalizacja jest naprawdę fascynująca i mam nadzieję, że w jej wyniku powstaną naprawdę świetne czołgi. Czy Francja wróci do produkcji własnych czołgów? Na pewno tego chce KNDS France, który z zazdrością patrzy na sąsiednie Niemcy. One nie tylko ciągle produkują nowoczesne odmiany Leopardów 2 w odmianie A7 czy za chwilę A8, a także planują wspomnianego przed chwilą Leoparda 3. W związku z tym KNDS zwrócił się do francuskiego rządu w sprawie wsparcia przy projekcie Leclerc Evolution. Chodzi o dofinansowanie rozwoju programu, rozpoczęcie produkcji oraz pomoc przy ewentualnym eksporcie. Jest to możliwe szczególnie w kontekście krajów arabskich, które nie zawsze mogą liczyć na Leopardy 2. Na razie brak informacji, jak do tego ustosunkuje się francuski rząd, ale rywalizacja z niemieckimi producentami może skłonić do pozytywnej odpowiedzi. Czym jest ten Leclerc Evolution? Czerpie on sporo z obecnej modernizacji klasycznego Leclerca pod kryptonimem XLR. Mam jednak tu nową, dwuosobową wieżę. Głównym uzbrojeniem jest armata Ascalon 120 mm z możliwością przezbrojenia do 140. Jej długość to 52 kalibry. Ma ona także dwa zdalne moduły uzbrojenia, z czego jeden wyposażony jest w armatę 30 mm oraz wyrzutnię amunicji krążącej. Będzie też system ochrony aktywnej typu Hard Kill. Dwóch pozostałych członków załogi znajduje się w kadłubie, który również został przeprojektowany. Masa pojazdu ma wynosić około 62 ton. A zatem widzicie, że nie jest to aż tak innowacyjna konstrukcja jak nowy Abrams czy projektowany właśnie Leopard 3, natomiast w przypadku Francji sukcesem będzie sam powrót do produkcji czołgów. Kolejny sprzęt z Korei w Polsce. Pod ostatnim odcinkiem Wojskowych Newsów ktoś z Was zapytał, kiedy następne dostawy z Korei Południowej. No i proszę, na specjalne życzenie tego widza mamy kolejną przesyłkę do Polski. Z tego co wiemy, do naszego kraju przybyło tym razem 14 czołgów K2 oraz 8 haubic K9. Trafią one odpowiednio do 16 Dywizji Zmechanizowanej oraz 18 Dywizji Zmechanizowanej. Zatem K2 mamy już 98 sztuk. Do końca roku ma zostać zrealizowany cały kontrakt na 180 pojazdów. Czy będą następne? Czas pokaże. Negocjacje w każdym razie trwają. Z kolei K9 mamy dzięki tej dostawie już 144 egzemplarze. Umowa na 212 sztuk będzie zrealizowana do końca przyszłego roku. Natomiast w przypadku tych haubic podpisaliśmy jeszcze kolejną umowę na 152 egzemplarze i ta ma być wykonana do końca 2027 roku. Łącznie zatem będziemy posiadać co najmniej 364 sztuki K9. Tu nie wiadomo, czy będą następne umowy. No i wiecie, żadna z tych 364 haubic w Polsce nie powstanie. No, jednak my nie jesteśmy Australią czy Indiami i nie potrzebujemy krajowej produkcji. Natomiast powód do radości ma także 19. Brygada Zmechanizowana, która na swój stan przyjęła właśnie haubice K9, które dotarły do Polski w grudniu zeszłego roku. Docelowo w tej jednostce mają być 24 egzemplarze, które zastąpią armatohaubice 2S1 Goździk kalibru 122 mm.
Fabryka pocisków GMLRS od 2028 roku? Być może. Przechodzimy, widzowie, do jednego z tych programów, które niestety mocno wyhamowały. Chodzi o zakup wyrzutni M142 HIMARS. Jeszcze za poprzedniego ministra obrony narodowej, według umowy ramowej z 2023 roku, mieliśmy pozyskać 486 wyrzutni. Ta liczba wydaje się dość duża. Teraz, myślę, została urealniona i mówi się o około 130 egzemplarzach, które dołączyłyby do już 18, które posiadamy. I mam tu na myśli egzemplarze bojowe, bo do ogółu trzeba doliczyć jeszcze dwie treningowe. Natomiast nie będzie tego zakupu bez fabryki pocisków GMLRS na terenie Polski. Właśnie ten wątek porusza Rzeczpospolita. Mimo trwających negocjacji niewiele się w tej sprawie zmieniło. Obecnie najważniejsza decyzja leży po stronie Amerykanów, a dokładnie tamtejszej administracji, która musi wyrazić zgodę na transfer technologii do naszego kraju. Na razie tej zgody nie ma. Gdyby jednak została ona wydana w najbliższym czasie, to fabryka mogłaby teoretycznie rozpocząć pracę już za 3 lata. Aczkolwiek jest to jednak założenie dość optymistyczne. Według szacunków ma ona kosztować około 700 milionów złotych. W tym kontekście widać, jak USA traktują różne kraje. Australia bowiem mimo pozyskania maksymalnie około 40 wyrzutni HIMARS już dawno dostała zgodę na wybudowanie fabryki pocisków GMLRS, które docelowo będą wytwarzane także z komponentów dostarczanych przez lokalne firmy. Dobrze, widzowie, że chociaż z Koreą Południową rozmowy są bardziej zaawansowane. Za ten kontrakt odpowiedzialna jest grupa WB, która we współpracy z Hanwha Aerospace zawiąże spółkę Joint Venture, która zajmie się produkcją amunicji dla Homarów K. Jeśli projekt nie napotka problemów, to fabryka może zostać otwarta najwcześniej w 2027 roku. Mam nadzieję, że tu zadbamy o dostęp do kodów źródłowych, abyśmy mieli pełną swobodę użytkowania wyrzutni i amunicji, bo jak pewnie słyszeliście ex-ministra obrony narodowej Mariusza Błaszczaka, to przyznał w jednym z ostatnich wywiadów, że do pozyskanych 18 bojowych HIMARSów ich nie mamy, gdyż nie jesteśmy producentem ani tego sprzętu, ani amunicji. Natomiast myślę, że to nie jest żadna sensacja, bo to było do przewidzenia. Dlatego, widzowie, ciągle powtarzam, że najważniejsza jest samodzielność technologiczna. Wtedy nikt nam nie będzie mówił, kiedy i jak mamy użyć dany sprzęt. Taką drogą poszła choćby wspomniana Korea Południowa. Teraz sama produkuje m.in. pociski balistyczne czy manewrujące, a także samolot KF-21. Docelowo będzie także produkować dla niego uzbrojenie. Mam nadzieję, że sami też osiągniemy kiedyś taki poziom. Czy brytyjskie samoloty będą chronić ukraińskie niebo, startując z Polski? Jak pewnie wiecie, widzowie, toczą się teraz intensywne negocjacje w związku z zawieszeniem broni na Ukrainie. Te rozmowy potrafią toczyć się i bez udziału przedstawicieli naszego sąsiada, ale to może dyskusja na inny odcinek. Natomiast coraz częściej przewija się wątek zaangażowania żołnierzy z Europy, którzy nie mieliby się włączyć stricte w konflikt, ale być swoistym strażnikiem pokoju. To wymagałoby już ich fizycznej obecności na wschodzie. I jednym z krajów, który jasno stawia sprawę, że jest gotowy do takiej misji, to Wielka Brytania. Inną kwestią jest to, czy faktycznie jest w stanie podołać temu zadaniu, bo wojsko brytyjskie liczy około 75 tysięcy zawodowych żołnierzy. Siły nieduże, ale Brytyjczycy mają całkiem liczne siły powietrzne i ich włączenie w to zadanie jest bardziej prawdopodobne.
Dziesiątki Eurofighterów miałoby pilnować nieba nad Ukrainą. Najwyraźniej jednak w tej misji kluczowa może być Polska. Mianowicie Eurofightery z Wielkiej Brytanii miałyby stacjonować w Polsce i operować z naszych baz. Obronę powietrzną z ziemi, oprócz polskich systemów, miałyby zapewnić siły z innych państw sojuszu, czyli tak jak to już się dzieje w przypadku Rzeszowa, gdzie mamy norweski system NASAMS czy niemieckie baterie systemu Patriot. Misja brytyjskich myśliwców wyglądałaby podobnie do Air Policing, która ma teraz miejsce nad krajami bałtyckimi, gdyż one swoich sił powietrznych nie mają. Tylko w tym wypadku konfrontacja z przeciwnikiem jest dużo bardziej prawdopodobna. Pamiętajcie, widzowie, że to tylko kolejna opcja w planach na przyszłość, ale bez wątpienia nasz kraj, niezależnie od rozważanych wariantów, może okazać się kluczowy dla pilnowania zawieszenia broni między Ukrainą i Rosją, nawet jeśli nie wyślemy żołnierzy na wschód. Dajcie znać, widzowie, czy bylibyście za udostępnieniem polskich baz dla brytyjskich czy innych myśliwców z państw NATO dla pilnowania przestrzeni powietrznej Ukrainy. A tymczasem dobrnęliśmy do końca. Bardzo dziękuję za poświęcony czas. Zapraszam także do subskrybowania kanału, no i oczywiście zapraszam do sekcji komentarzy. Trzymajcie się, miłej niedzieli i do następnego odcinka. Hej!